Nazywam się Joanna Ziarno-Buda. Od 9 lat pracuję na Wyższej Szkole Informatyki i Zarządzania jako nauczyciel akademicki i prowadzę również swój salon kosmetyczny w Rzeszowie. Kosmetologia jest bardzo szeroką dziedziną wiedzy. Jest to dziedzina wiedzy na pewno skupiająca i tematy medyczne, czyli medyczną wiedzę, biologiczną, jak i chemiczną. Kosmetologia w dzisiejszym jakby wydaniu przede wszystkim zajmuje się healthy agingiem, czyli tym, jak starzeć się zdrowo. Natomiast również oczywiście zajmujemy się profilaktyką anti-aging, czy nawet zabiegami związanymi z odchudzaniem. Czyli dietetyka też tutaj wchodzi w ten zakres przedmiotów jakby związanych z kosmetologią. Dodatkowo, no to też kwestia, w jaką stronę kosmetologii chcemy pójść, ale tutaj też ta kwestia bardziej chemiczna, tak? Czyli też zajmuje się badaniem surowców kosmetycznych i ich wpływem na różnego rodzaju cery. Myślę, że na studia na kierunku kosmetologia powinien decydować się każdy, kogo interesuje choćby jedna dziedzina, jeden odłam kosmetologii. Czy to jest kosmetologia upiększająca, czy to jest wizaż, czy też zabiegi związane z pielęgnacją twarzy, ciała, ale też osoby, które właśnie pod tym chemicznym kątem chcą się rozwijać, czyli chcą badać, odkrywać nowe surowce kosmetyczne, czy też właśnie pracować później w laboratorium przy tworzeniu właśnie nowych kosmetyków do pielęgnacji. Parę lat temu bardzo bym się zastanowiła przed odpowiedzią na to pytanie i pewnie odpowiedziałabym, że zdecydowanie tak. Natomiast patrząc na nawet nasz tutaj rzeszowski rynek, nie mogę tego odpowiedzieć, ponieważ sama znam panów, którzy zajmują się i wizażem, i stylizacją rzęs, czy stylizacją paznokci. Jeżdżąc też po Polsce na różnego rodzaju kursy, też są kursy prowadzone przez panów, nie tylko przez lekarzy, ale właśnie przez kosmetologów. Byłam na przykład na kursie, gdzie pan prowadził szkolenie z depilacji pastą cukrową, więc jak najbardziej jest to kierunek i dla kobiet, i dla mężczyzn. Co podkreślają studentki, które przychodzą do nas z innych miast, wyróżnia się przede wszystkim tym, że mamy naprawdę bardzo dużo przedmiotów praktycznych, czyli studenci nie są przygotowywani tylko pod względem teoretycznym, ale ta praktyka stanowi tutaj podstawę. Mamy laboratorium kosmetologii pielęgnacyjnej, osobne laboratorium kosmetologii upiększającej, laboratorium immunologii i alergologii, czy właśnie chemii kosmetycznej. Mamy 3 specjalizacje, czyli nasi studenci mogą sobie wybrać, czy chcą rozwijać się bardziej, jeżeli chodzi o kosmetologię estetyczną. Mamy też specjalizację właśnie związaną z technologią badania surowców kosmetycznych i też troszeczkę też dla ducha, czyli wellness i odnowa biologiczna. Tutaj różnice są ogromne, powiedziałabym, ponieważ nie da się porównać kilku godzin, które spędzamy na kursie, czy nawet kilkunastu, z latami spędzonymi na uczelni. Na kursie uczymy się jedynie podstaw, czyli pewnych defektów kosmetycznych i odniesienia w kosmetyce białej bądź podstawowej kosmetyce aparaturowej, czyli w jaki sposób możemy na dane defekty zareagować. Natomiast na studiach Poznajemy i anatomię, fizjologię, patofizjologię, czyli jak cały organizm, wszystkie nasze organy, jak działają i w jaki sposób to ma wpływ na naszą skórę. Kosmetolog jest w stanie nie tylko zareagować na to, co widzi już na skórze, ale jest w stanie zdiagnozować, znaleźć przyczynę i też dzięki temu może współpracować na przykład z dermatologiem, czego osoba po kursie nie będzie potrafić. Tutaj jedyna właściwa odpowiedź, która mi się nasuwa, trzeba iść na kosmetologię na wsiz. Tutaj naprawdę przygotowujemy i pod względem teoretycznym, czyli właśnie od tych podstawowych medycznych przedmiotów, poprzez właśnie chemię kosmetyczną. To początkowe przygotowanie daje nam później jakby określenie, łatwość w określeniu konkretnej specjalizacji, na którą chcemy dalej pójść. Więc faktycznie, czy interesuje nas ta bardziej chemiczna strona, czy interesuje nas pielęgnacja, wizaż, tutaj możemy się pod każdym tym kierunkiem właśnie rozwijać. Uważam, że bardzo, bardzo duże, ponieważ rynek pod względem właśnie kosmetologii jest bardzo chłonny, tak? Chyba widać to zresztą, nawet spacerując gdzieś po mieście, że jednak tych salonów właściwie na każdej ulicy, czasem bywa tak, że na jednej ulicy mamy kilka salonów i dostać się na przykład w terminie letnim, mimo wszystko, chociaż ta ilość jest duża, jest bardzo ciężko, tak? Tutaj no, jest ta perspektywa pracy, mówimy stricte o salonach, natomiast możemy również pracować nawet w okolicach Rzeszowa, w Rzeszowie też mamy firmy, które zajmują się produkcją kosmetyków, więc tutaj też mamy możliwość pracowania właśnie czy to w laboratoriach chemicznych, czy przy bezpośredniej sprzedaży kosmetyków. Nie brakuje też nam na obrzeżach ośrodków, gdzie mamy oferowane usługi właśnie wellness and spa. Więc tutaj jak najbardziej też pod tym kątem myślę, że nikomu pracy nie zabraknie. Wbrew temu, co się może wydawać, nie jest to lekka praca, ponieważ jest to praca fizyczna, więc faktycznie tutaj trzeba się czasem napracować. Wiadomo, że jest to praca nie tylko na zasadzie wykonywania konkretnych zabiegów, ale tutaj też powiedziałabym, że kosmetolog powinien posiadać takie predyspozycje psychologiczne. Więc jest to praca z człowiekiem, któremu musimy poświęcić cały swój czas, prawda? To nie jest tak, jak, że przyjdzie klient, nałożymy mu maseczkę i możemy od niego odejść, tak? Musimy cały czas ten, za który, że tak powiem, płaci nasz klient, poświęcić jemu i rozmawiać z nim, nauczyć go i pielęgnacji domowej, i odpowiedniego podejścia, i tego, co dalej później musi robić z tą, na przykład z tym problemem skóry, który ma na twarzy. Kosmetyczką może przede wszystkim nazywamy osoby, które właśnie są po kursach czy po dwuletnim studium. Natomiast kosmetolog jest to osoba, która ukończyła studia na kierunku kosmetologii, czyli kształciła się pełne 5 lat. I tak jak już wcześniej podkreślałam, jest to przede wszystkim olbrzymia różnica w wiedzy. Czyli nie podejście stricte podstawowe, czyli znamy defekt skóry, wiemy konkretny zabieg, który możemy użyć i tylko kosmetyki, które możemy do niego dobrać. Natomiast tutaj już kosmetolog, mówię, poprzez znajomość wiedzy anatomicznej, znajomość procesów zachodzących w organizmie, jest w stanie pomóc klientowi choćby nawet dobrać dietę, dobrać odpowiednie zabiegi właśnie do tego, żeby walczyć najpierw z przyczyną, a potem wyprowadzić, że tak powiem, dany problem, na przykład defekt skóry i dobrać do niego odpowiednią pielęgnację, tak żeby później tego typu problemy się nie powtarzały.